Hej, cześć, siemanko wam wszystkim. Z tej strony nie kto inny jak Kocham PvP. Dzisiaj jest ze mną.
Remek, który już ucieka na arenę.
Tak, dokładnie, jesteśmy dzisiaj na serwerze apokalypsa.pl. IP serwera oczywiście znajdziecie w opisie. Lecz jak to? Pierw troszkę opowiemy o tym serwerze, bo on już się pojawił u Remka na kanale, teraz będzie u mnie. I ktoś mnie bije i właśnie zginąłem.
Właśnie. Już zginąłeś?
No, a więc tak, zapomniałem muzyczki w tle, <laughs> to jeden.
Ja też zapominam o tej muzyczce.
Więc... A masz?
Nie mam, ale zapominam.
Ale nie, ja zapomniałem włączyć.
A widzę jakiegoś kolesia. O fuck! Ale zlamiłem, ale zlamiłem.
Tak, no już lami. Ja też już lamię. Chociaż... Dlaczego ja go nie mogę uderzyć?
No co? Stary, ty, oni są nienormalne, wiesz co widziałem?
Oni na haksach jadą.
Kurde, koleś goni kolesia, ja za nimi, ja ten mnie, a i nagle oni mnie biją, kurde. A jeszcze lepiej, zrespiło mnie na końcu mapy, dziękuję.
A mnie właśnie goni dwóch kolesi.
Boże, ktoś wszedł na jakąś górę, ja walę, po co mu to niby było? O, kurde, ten z kamiennym mieczem, słuchaj.
O fuck. No kamienny miecz to jest słaby. Więc...
Nie, dobry.
Ogólnie jak zawsze.
Oj, tym ludzie mnie nie walili.
Ogólnie podam wam linka do mojej muzyczki w tle, jaką będę stosował.
Ach, gdybym mógł dojść... Stary, wiesz co było świetne? Gdybym mógł dojść spokojnie do tej wysepki.
Mogę zadać pytanie?
Bo zanim ja tam spokojnie dojdę, to wszyscy mnie muszą zabić, co nie?
Czy za udział w tym wieczorku są punkty w tej dyskotece? Nie ma? Na pewno?
To się wytnie. Postaram się. Słyszałeś w ogóle coś?
A wszyscy mnie muszą nawalać.
Ej, słyszałeś w ogóle coś?
Boże, stary jesteś?
No, słyszałeś moją mamę?
Tak.
To dobrze, to źle.
Zjadłeś?
Spróbuję, nie, znaczy już zadam dwa razy, więc...
No co? Już jakiś... What? Ktoś ma diaksowe spodnie!
Naprawdę, no to sobie pewnie zrobił.
On ma OP łuk! Nie, stary, ja chyba wyjdę z serwera.
Boże.
Na wysepce wiesz, jakie koksy są?
Ja idę na wysepkę.
Stary, na wysepce, ja patrzę, kurde, czyli soi jeden cały zenchantowany secik ma. I łuk, kurde, podpalający chyba jeszcze moc i 5 gdzieś tak. Czy ja ciebie widziałem, czy mnie oczy mylą?
Gdzie byłem?
Nie, to nie ty chyba. Skoczyłeś właśnie do wody?
I właśnie strzelam.
Stary, na górze są tacy ludzie strasznie silni. Do mnie już strzelają.
Czemu ja mogę tak spamować strzałami?
Stary soj. Mnóstwo soj tu jest.
Aha, bo...
Yeah, man! To ty, ja to ja!
A, to ty! Okej.
Boże, już mnie strzelają, Boże święty. Widzisz, tam jest OP sojusz. Który chce z nami wygrać. <laughs> Chyba wygra. Idziesz na drugie drzewko.
No, będzie wygodniej strzelać.
Tak.
Tak, ogólnie...
Ten serwer jest powalony, jeśli chodzi o takie koksy.
Mało strasznie graczy na nim gra.
Miał koks, ja, stary, ktoś idzie na wyspę. Go postrzelam. To jest będę hajsik. What?
Ty stoisz pod drzewem moim, gdzie ja jestem? Tak, to ty.
A to jakiś koleś jest z nami sojusz.
Nie.
Czemu?
Bo ja go przed chwilą niedawno zabiłem. Mandzio. Przykro mi, Mandzio.
A to mój Mandzio! Ja z nich co ja chcę?
A ja nie chcę.
Ech. Będzie do nagrania. LOL, jak się strzelili.
Ła, ty oni mnie jeszcze zabiją.
Oni strzelają stamtąd. Widzisz, jak są uparci? Stary, gdybyś miał ten swój diaksowy set, bo ogólnie byśmy mieli prawdziwe diaksowe sety.
Remek nie.
No ty tak. Tylko że zresetowali serwer, nie ma w ogóle diamentów i jest beka. Kurde, oni mają potężny sojusz, naprawdę, oni mają OP rzeczy. Oni mają jakieś cheaty.
Ja będę ich snajpował z drzewka. Taki ludzie, jakoś nie mogę ogarnąć lepszej jakości na filmikach, więc wybaczcie za to. Postaram się to naprawić. Załóżmy w tym filmiku. Powinno być jakoś 480p.
Stary, oni tam kampią. Oni kampią w pewnym miejscu, oni muszą mieć mało życia.
Widzę.
Trafiłem jednego.
Widzę. A ja nie mogę ich tam trafić.
A, dostał. Schodzi, ma mało HP.
Stary, może zabiję jednego, może zabiję. What? Dedłem? Stary, oni mają koksy, koks jabłka. No poważnie. Oni koksy muszą mieć. Stary, to jest masakra, to będzie nie do zwyciężenia.
No, ale będzie ciekawy odcinek przynajmniej.
Dedłem kolesia. Ja, stary, ty idź tam w gór, ale... O.
Wow, naprawdę.
Czekaj, ja widzę jednego kolesia. Bo to jest, bo widzę taką szparę małą.
Szparka.
No, przez którą mogę ich trafić. Idzie, idzie jeden.
Ja mam miotną miksturę krzywdy.
Stary, może zabiję, zabiję go! A nie, oni mają koksy, stary, nie warto.
Mają koksy.
No mają koksy w ogóle. Bo prawie byśmy tamtego zabili, tylko że on koksa zjadł. Żal, PL, to był mój serwer, to bym ich sklikował. Albo bym ich killnął specjalnie, bo mi wkurzają. No świetnie, jakiś dupek. Won.
Piwo, wino, wódka.
Kurde, żeż!
What?
Musiał się naczepić.
Tiger Power is back.
Stary, byłoby miło, gdyby naprawdę mógł. Kurwa. No won, weź koleś, ogarnij downa.
Wow. Teraz są o wiele droższe enchanty.
No właśnie, wszystko na tym serwerze zepsuli. No i jeszcze lepiej, kolejny do mnie strzela, super. Wtedy wszyscy przeciwko mnie.
What, ile warpów. Jestem bardzo ciekawy, czy da się kupić diaksy. Nie, no zobacz, tu nie da się kupić diaksów.
Yeah, zabiłem jednego! Stary, zabiłem jednego.
Biegnę.
Miał jeden życie i przez jakąś szparę go trafiłem jakimś cudem.
Uciekam!
Ja biegnę. A masz jakieś itemy jego?
Nie, ale wiem, że jestem w dupie.
Serio?
Stary, właśnie dedłem.
Ha.
Ale jak tam tego koksiłem, jedna hita go zabiłem jakimś cudem. Pewnie nie miał koksów. To był jakiś taki minion, że tak to powiem. Bo taki jeden, który jest koksem, ja raz go trafiłem, ale... <sighs> Tam jest.
On mnie zaraz to ściśnie. Czemu wygląda jak lol?
Wiesz co było miłe? Gdybym miał tutaj no jakimś takiego... Ja chcę wymyśleć mod, stary, gdy ja wymyślę taki modzik, dzięki któremu będzie można włączyć sobie Creative'a, pomimo tego żadnej nie pozwala. Ja tak zrobię, naprawdę ważnie, będzie taki mod, który będzie na każdą wersję Minecrafta. Boże święty, gdyby mi dali przeżyć. No fucking! Wszyscy się na mnie rzucają. Trzech, czterech ludzi na mnie. Gdyby było mi wolne żyć.
Prawda?
Weź mi daj życie.
Nie.
Ja zabiłem jakiegoś gościa.
Jakie haksy! Zobaczcie te haksy.
No wiem, że oni hakują, oni mają jakieś inne rzeczy.
Ale nie ten. D, J, I, T, H, T. To moje pismo.
Stary, mam pomysł.
Co?
A masz te swoje wszystkie koksy i tak dalej?
Nie, nic nie mam.
To stary, ja pójdę po kity. Tą zimową mapę. Te kity strasznie się przydadzą, no bo ogólnie pewnie mało osób wie, ale tutaj są takie kity, w sensie, że idziesz, idziesz i tam można znaleźć jakieś fajne rzeczy. Na przykład tutaj są ukryte skrzynki na mapce, gdzie są bardzo dobre rzeczy.
Nie wiem, czy nawet to wstawię, bo to jest takie lamerskie.
Wiem, że to jest lamerski odcinek, ale musisz go wstawić.
Okej, ja przedstawię jeszcze arenę zieloną.
No, dobra, spoko.
O, zrespiłem się obok skrzynki.
Ja tak nazywamy to arenę zimową.
Bo to jest arena zimowa.
No, chciałbym mieć konto VIP, ale nie wiem, co one by dawało.
Jak sobie set C24H.
Nie wiadomo, czy diaksowy set.
Diaksowy set dałem.
Czy ja ciebie Weź się odwróć.
Cześć.
Siema. Chętnie bym ciebie rzucił.
Tu jest koks.
Koks?
Mhm.
O Boże, ile oni koksów musieli brać niby. Zaczantujemy sobie rzeczy, dawaj.
Okej.
Ja sobie daję expa. Stary, mam 11 level.
A ja szukam skrzynek. O, tu jest enchant.
A, myślałem, że z kimś się biłeś. Gdzie jest enchant?
No tutaj na górze, gdzie ja jestem.
Na górze. O, spoko, zenchantuję sobie zbroję. Mieczyk. Nie wiem, czy to się opłaca, ale...
Raz, dwa. Sześć, możemy na drugi level, bo ja mam 12.
No fuck, źle poszło. No, o, wielki fort! Dobry enchant mi wszedł. Niezniszczalność 1, ochrona 1. Hełmik, niezniszczalność, naprawdę. No, już i będzie. Mieczk niech wyjdzie chociaż dobry. No, pogromca nieumarłych. Super, naprawdę. Yeah, łuk ma chociaż moc 1. Ty jeszcze enchantujesz sobie.
No, szukam drugich leveli.
Ja zenchantowałem wszystko na pierwszy level, ale enchanty i tak nie były jakieś zbyt kozackie.
Niezniszczalność 1 na mieczu.
Ogólnie mój kanał to Remek 320.
Tak.
Sorka, ale musiałem zaspoilerować.
A mój Remek to kocham PvP. Mój nick na YouTube to kocham PvP.
Znalazłem kita. Starego, ale ukrytego. Ło, to usunęli tego kita z miksturkami w tej dużej ilości, pamiętasz?
No ja zobaczę, czy usunęli kita z deksowymi spodenkami.
Chyba usunęli. I ktoś tutaj poszedł do kościoła. Szkoda, że tu nie ma kompasu, to by się też przydało. Tak jak na MSG.
Kościoła. Nie.
Usunęli, bo to jest gdzieś z tamtych drzewek. Ogólnie my kiedyś graliśmy tak chyba w wieku 7-8 lat na tym serwerze i tutaj byli diamentowi ludzie i było o wiele fajniej. Prawda?
Był fan.
Nie ma?
Był fan, czekaj.
No żal. Żal, wszystko się już zmieniło. Ja idę po ten kit z tą dobrą zbrojką i poisonami.
Zbroją. To nie tu.
Nie, chyba tu.
Nie, teraz zmienili.
Nie, nie ma skrzynki. Kolejne, co jest w tym dodawające, że to jest tak jakby Survival Games, to to, że to są skrzynki. O wiele lepszy chestplate.
No, zamiast odporność przed pociskami to mam ochronę 2.
Stary, ja obszukam tą całą mapę. Aby znaleźć kity, bo te kity naprawdę dużo dają. Widzicie, chestplate'y i tak dalej. Nawet koksa mam.
Tak, tak, ja też.
Mam jeszcze lepszy mieczyk. A jaki ja mam łuk? A, moc jeden, spoko.
Też mam moc 1. A ja zobaczę, czy nadal jest ten milion zupek tam.
Spoko. Tam jeszcze był chyba jakiś ten, rzeczy inne. Więc ja też tam pójdę.
Mieczyk. Nie ma chyba. Nie ma.
Jak usunęli, to mały żal. Bo oni chyba dużo kitów usunęli. Wiem, że to jest dobry upgrade serwer. A, już chyba kumam.
Co?
Chyba oni nie usunęli tego specjalnie, bo może oni usunęli to dlatego, że nie mogli, nie mieli pluginu na tą wersję, ale rzeczy wątpię. Bo chyba mogą być pluginy na każdą wersję Minecrafta na serwer, ale chyba to jest, chyba nie, ale to jest albo prawda, albo nie. Bo jak prawda, to...
O, mam dwa koksy!
O, jak miło!
O, i lepszy... A, lepszy kamienny miecz.
Lepszy miecz. Zejdziemy gdzieś tak łuk mocniej.
Zapamiętajcie tę pozycję, tak? Kordy, kordy. Nagranie.
A, ten im jeszcze kordy pokazuje. Ja walę, co ty robisz? What? What? Nie mogę wyjść! A dobra, mogę wyjść.
Ja jestem na drzewie. Bo skoro...
Dobra, ja wychodzę z tego budynku.
A ja idę do takiej fajnej kopalni. Nigdy w niej nic nie było, więc może teraz coś się zmieni.
W ogóle to my mamy już dobre rzeczy. Wy nie widzicie, ale KochamPVP ma dobre swoje. Zaczekaj na mnie, chłopie.
I tutaj w kopalni nic nie ma, więc...
W ogóle mój poprzedni dobry chestplate był. A, to gówno. Musimy znaleźć jakieś kity, bo oni mieli całą żelazną zbroję zaczantowano. Nie wiem, czy oni przypadkiem nie zaczantowali w enchantingu, ale chętnie wszedł na tą górę. Ale wątpię, żeby tam coś superowego było.
Ja też wątpię, dlatego pamiętam tutaj wieżę, pamiętam, że wkurzyliśmy się, założyłeś deksecik.
No właśnie, bo kiedyś to było tylko wojna na ludzie, bo w trzy osoby, tam cztery graliśmy, czy tam pięciu na tym serwerze.
4.
I kiedyś takie wojny były, teamy i tak dalej. Kiedyś było taki team, kurde, 5 osób na poważnie grały. I taką mieliśmy wojnę. Co nie, pamiętasz KochamPVP te czasy?
No pamiętam.
No to była masakra, ale teraz się dużo zmieniliśmy, już nie jesteśmy tacy jak... Kiedyś byliśmy tylko dziesięciolatkami. Takimi, znaczy pięcio, znaczy siedem, siedmiu...
<laughs>
Weź, byś zaczekał na kolegę. Tak, po drzewie najlepiej.
To
Kocha PvP, a bardziej się po drzewach wspina.
lubię.
Ja stąd idę.
Zbyt małpio.
Tak. Kurde, żarcia nie mam, teraz koks będę musiał wżerać.
Też.
Poszedłem do drugiego budynku.
No właśnie widzę cię.
Myślę, że tu coś będzie. I że nie jestem w błędzie.
Mów. Peter 2-2.
Peter 2-2, ja walę, jaki nick, bo jeden z naszych kolegów ma Peter z 1000, 2, 3, 4 i on i teraz tak się nie na to patrzeć.
1, 1. No tu się zrespiłem.
Gdzie są kity?
Bez kitu, haha.
Ja idę chyba po łupąc 5. Bo my ogólnie pamiętamy taki parę kitów.
On nie jest
Jesteś koło PvP, gdzie ty jesteś?
na drzewie.
Podaj kordy!
Drzewo.
Aha, ale te prawdziwe te kordy.
<laughs> Zobacz sobie na nagraniu XD.
No pokaż kordy! Kurde, sprintować nie mogę. Zresztą teraz spawna, bo ja kupiłem trochę żarcia tam. I kiedyś cię znajdę.
Nie znajdziesz mnie. Ja ci to zapowiadam. Ta, no nie, czemu oni teraz pukają? Słyszycie to? Nie, nie, nie.
Ja to słyszę.
Pół, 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 pół.
Ale na spawnie są piecyki?
Nie wiem, a co masz?
No bo ten, kupiłem sobie wołowinę.
Usłyszałem kupię.
Nie, kupiłem sobie wołowinę, bo w sklepie masz ten 5 surowej wołowiny za 10 forsy.
A ja jeszcze jestem w kościółku, patrzę, co tu jest.
Ja idę na tą zimową arenę znowu i może się zrespię jakiś fajny.
A ja idę na spawna i pożegnamy się, bo 20-minutowy odcineczek.
Ja jeszcze raz pójdę na tamtą wysepkę, jak zginę, to już... Znaczy nie, ja mam pomysł, ja pójdę na tamtą górę jest łuk moc 5.
Nie, chodź, pożegnamy się już.
Nie, czekaj, chwilka! Chwilka ludzie, kto chce jeszcze posłuchać nagrania, niech napisze w komentarzach, nagranie dłuższe, taki post. Dłuższe nagranie.
Ja mam zupę, mama mi przyniosła. O, są ciasta na spawnie.
Naprawdę? To po co ja jadłem wołowinę?
No.
A te ciasta się odnawiają, czy się kończą?
Kończą chyba, bo one są tu postawione i cały czas stoją.
Ogólnie teraz pewnie na odcinku będziecie patrzyli na Kocham PvP, które stoi i żre ciasto, a ja teraz kurde wspinam się po górach i idę po kita, potężnego łuk moc 5.
Nie wiem.
Fajnie, że nie zabrałem ze sobą żarcia, naprawdę. Sam jak na przykład jakiś człowiek nieprzygotowany w Minecrafcie idzie na wyprawę, kurde, po coś potężnego i nie wraca, bo jest słaby. Kurde, gdzie ten łuk moc 5 był?
O Boże, te... A tam we trzech mają soja! Muszę coś napisać.
U mnie na nagraniu coś zobaczysz.
Spoko. Więcej ich nie mogło, więcej ich nie mogło być, co nie? Do wyboru do koloru. 500 ludzi minecraftowych, super. Boże, gdybym miał Nudusa, jesteś to diaksowe Q, zabił ich i by się okazała świętość. Boże, ja cioty siebie jeszcze walnęli nawzajem. No. Ja walę, to jakie te cioty są, Boże święty. Gdybym miał wykokszone kół, kurde, prot milion, to bym ich zadziobał. Dobra, się tam spawna i koniec odcinka.
Czekaj.
Bo okej, koniec odcinka, 5 minut później. Ja zaczekaj, bo jeszcze coś muszę zrobić.
Cioty. Ale serio, muszę coś zrobić.
Czemu wszyscy mają diaksowego skina?
Załatwiam porachunki.
Dobra, ty jesteś na serwerze. Tak jest.
Tak, zobaczysz mnie na nagraniu.
Wiem, co ty robisz.
Zobaczysz mnie na nagraniu. <laughs> Dobre, ziomek, dobry podstęp.
Dobre, kapusta!
Że...
Woo! Trafię kolesia.
Ładnie to rozegrał. Zobaczysz na nagraniu, co zrobiłem. Okej. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. A wy komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i subskrybujcie też Remka.
Yeah, man, ten koleś. Remek 320 kanał, pamiętajcie o tym.
Trzymajcie się. I narka, siemanko.